Siemaneczko, z tej strony Kamilop i witam was w moim pierwszym odcinku z nowej gry na moim kanale, z gry ARK Survival Evolved. Grę tą zapewne każdy z was zna, ale może przejdźmy od razu do gry. Nazwijmy się Kamil OP. I dlaczego gra ARK? Grę ARK zapewne każdy z was zna. No jak widzicie, jest to nawet początkowa mapa The Island, jak dobrze mi się kojarzy, chyba tak się ta mapa nazywała. Dlaczego na tej mapie? Powstało wiele map, jest mapa kryształowa. Jak to się zmieniało? Okej, tak. Mógłbym niby zagrać na The Island, albo na Ragnaroku, albo na tych innych mapach. Jednak chcę zagrać na The Island, ponieważ jest to jedna z początkowych map. Jest to mapa najprostsza na osoby początkujące grę w Arka. Ja taką osobą jestem. Nie, w Arka grałem kiedyś, ale nie grałem w niego aż tak dużo. I no, całej gry nie ogarniam, tak? Od razu powiem, chyba ma włączony Rex razy coś, ale no nie obiecuję, bo nie, może przez wypadek jakoś powiększyłem, ale no nie wiem. Nie pamiętam, żebym coś ustawił sobie w expie. No ale trudno, jak już dałem, to już dałem. Może zmienię, zobaczymy. Zależy od tego expienia, ale im szybciej na expie, tym będzie o wiele lepiej, tym szybciej się będzie można wyfarmić expie, będzie można więcej rzeczy szybciej zrobić. Więc teraz tak, punkt pójdziemy w wagę. Weźmiemy sobie włócznie, kamienny topór. I teraz tak, topór chyba już mogę zrobić. Nie, czego mi brakuje do toporu? Drewna, te drewna nie zebrałem. No, nieważne, już zebrałem. Zrób mi topór. Mam nadzieję, że film jakoś się będzie oglądało, że aż takie słabe FPS to nie są. Kolejny poziom. Trudno, nie jest aż tak źle w sumie. Można spoziomować fajnie. Bukłak jest niby przydatny, ale na sam początek jest aż tak ważny. Mi się zdaje, że na razie myśmy zrobili to. No i został nam jeden punkt. Później struktury. Zobaczymy, co później zrobimy. Ja bym sobie teraz... Ile ja włókna zebrałem? Ja pierniczę. Sporo. Ale to dobrze, powyrzucę niepotrzebne rzeczy. Jagody zostawimy, będzie co jeść. Na sam początek. I klata. Elegancko. Teraz tak. Ja sam początek gry już potrafię zrobić dosyć szybko, już w tą grę grałem, nie będę oszukiwał, więc no nie będę robił czegoś, że ja nic nie wiem, tak? Początek znam. Najgorszy... Ile tego wszystkiego leci? Najgorszy będzie późniejszy moment, ale jakoś sobie poradzimy. Tak, jakoś sobie poradzimy.
Poziom, do którego maksymalnie... Dobra, witam was, było krótkie cięcie, ale przez wypadek kliknąłem przycisk do zatrzymania nagrywania. Więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Nic nie zrobiłem bez was. Chciałem wziąć siekiera, kliknąłem, żeby zatrzymać nagrywanie. Mam nadzieję, że nie ucięło aż tak dużo. Trzy dzidy sobie zrobimy, to przeniesiemy na trójkę, dzidy przeniesiemy na dwójkę. I teraz tak. Jesteśmy w takim miejscu. Ja wiem, gdzie jesteśmy. Tamta góra jest fajna, gdzie to jedno drzewo rośnie i tam może się zbudujemy na sam początek. Może ogólnie się tam zbudujemy, bo nawet ładny teren to jest. A teraz tak. Musimy szybko, mam już poziom, to pójdziemy znowu wagę, do 200 wagę mi się zdaje na początek. No weźmy bukłak i weźmy to, czapeczkę. Wytwarzanie. Potrzebujemy na czapeczkę, co potrzebujemy? A jeszcze włókna, to już całe włókno zmarnowałem. No trudno się mówi. Zbieramy włókno. Później zbieranie włókna będzie takie łatwe, jak się będzie miało tą kosę taką. No a wtedy to już będzie. W sumie i tak jest, no, dużo się zbiera tego. No znowu sobie powyrzucajmy. To możemy wyrzucić w sumie aż tak. No przyda się, ale nie na ten moment. Teraz by się przydało zabić coś, żeby mieć skórę. Przy okazji sobie czapkę zróbmy. No, będzie czapeczka. No dawaj, craft. Elegancko, czapeczka jest. No i teraz coś takiego małego do ubicia by się przydało. Po tej stronie może być problem z tym. Więc po skałkach na drugą stronę. No i elegancko. Może tu coś będzie mniejszego. O, ty się zbugowałeś, kolego? Zbugowałeś się. No właśnie, powinien do mnie podejść, ale mi się zdaje, że ma też duży zasięg bicia. Okej. No i widzicie, jest dobrze. Ale trzęsie tym ekranem. A, no, już mi zniszczył dzidę. Okej. Mam nadzieję, że to już go zabije. Dobrze, elegancko. No i pierwszy trojek zabity. No i expa się trochę dostało teraz. No, dwa poziomy od razu wpadły. No ale nie dziwię się, trojek to dobry jest. Mocny dinozaur. Proca na razie chyba nie będziemy oswajać. Budowle jakieś początkowe. Zobaczymy, na razie zostawmy to. Mamy trochę skóry, mamy, więc teraz... Nie, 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 nie. Wstrzymaj, to jak to mogę usunąć? Jak to się... Dobra, już za późno.
Okej, załóż mi buty. Co ja zrobiłem? No nie wierzę. Co ja odwaliłem za manianę? Tylko włókno sobie zmarnowałem. No dobra, już trudno. Mamy rękawiczki. Bukłaki z 2 zrobimy, żeby już nie chodzić po wodę. I tak będziemy musieli, bo to jest taki problem z tą wodą, że ona i tak się wylewa z tego bukłaka. No ale na pewien czas będzie jednak zapas tego. Więc wiecie, jest dobrze. Teraz tak, mamy już fajny poziom, ale no jednak trzeba jeszcze więcej tego pozbierać poziomu. Wkrótce będziemy mieli kolejny. Nie wiem, farta, że się tutaj ściął ten trike. Gdyby się nie ściął, to może byłoby o wiele gorzej. Możemy w sumie nawet wejść tutaj. Kościany! No tak, bo jest event w sumie halloweenowy. Go nie będę atakował. On jest tak w cholerę mocny, że... No tam jest kolejny trike, ale tutaj mi się dzida zniszczy. Weź mi zrób kolejne dzidy. Mogę zrobić? Mogę zrobić dwie. No i spoko. No chodź. Aha, trafił mi. No to, żem go teraz uderzył. Nie ma gdzieś drugiego obok mnie nie ma. Po skórę idziemy chyba jak na razie. Okej. A, jest kolejny poziom. Dobra, już będzie można punkty wydawać. Idziemy znowu w wagę. No i zrobimy chyba początkowe struktury, tak. Proca, będę chciał coś oswajać w tym momencie. W tym momencie chyba nie. Skrzynkę. A, skrzynka jest za ten, no to zrobimy. No okej. Teraz tak, co jest potrzebne z budowania tych kilku rzeczy? Do tego jest potrzebne mnóstwo włókna, widzę. Znaczy nie aż tak dużo, no ale jednak włókna sporo. I słoma. No spoko, słoma to się łatwo zdobywa. Włókna. Może zróbmy sobie... A, jeszcze trzeba... Znaczy słomę się łatwo zdobywa, włókna tak trudniej jak na razie, ale też idzie dużo, już 80. Gdzie już 106, no to włókno jest też łatwe do zdobywania. 7. Może zróbmy sobie 6. Tak, 6. Reszta będzie w ścianach, czego mi brakuje. Włókna. Włókna albo drewno. Nie mam pojęcia. Kolejny dilo.
No i żebym zrypał teraz, a jeszcze kraftuję. Tur, ty masz poziom, kolego? Dobra, mam nadzieję, że tu nie ma kolejnego. Słyszałem tu gdzieś tego kolejnego, ale widocznie nie ma. Ale one się tu respią szybko. Jestem trochę przeciążony, to pewnie dlatego. Wyrzucę mi to. No, aż tyle jagód to mi się nie przyda. Zostawimy sobie te tylko. Mamy sporo słomy, którą mi złącz. No dobra, czego mi poziom? To pójdźmy sobie znowu w wagę. I teraz już możemy sobie lokować skrzynkę. No i tylko tyle. Na kolejnym poziomie pewnie pójdzie proca, moździerz i narkotyki. Te trzy rzeczy. Znaczy nie zrobię tych trzech rzeczy na raz. No ale a może ile punktów dostanę? 10? Chyba jak 10 to zrobimy moździerz i narkotyki, to pójdzie później, bo to aż takie na początku nie jest ważne. Schowaj mi to. No zbieraj, nie możesz z tej paprotki. No to lecimy do kolejnej. Włókna niby mam, ale mi się zdaje, że to włókna mi brakuje. Chociaż drewno też w sumie trochę bierze to. Co to za drzewo? Ty! A bo to jest góra! Ja myślałem, że to drzewo rośnie. To siekierą weźmy trochę. I teraz tym. Zarąbiście to wygląda drzewo. Ale powiem, fajne miejsce, powiem tak, naprawdę mi się podoba. Jeszcze z takiej górce, to tu by można było zrobić bramę, tą mamucią, to taką wielką. No, bardzo fajnie by było. Ale teraz tak, mamy już... Co my tu w ogóle mamy? Mamy zrobione tak, mamy 6 tego, skoro mamy 6 tego, to będzie 3 na 2, trochę małe, ale to najwyżej się powiększy. Znaczy steczek i tak się nie opłaca robić takich dużych, tak? To tak, mamy 2, 4, 6, 7, 8, 9, czyli tego jest potrzebne 9, tak? Czy około 7 muszę zrobić. No to robimy 7. Teraz jedno to, jedno to, a dachów też 3, nie. Też potrzebuję 6, czego mi zabraknie do dachu? Drewna. Tak? Nie wiem, zobaczymy. Będziemy iść powoli w górę, mam nadzieję, że nic mięsożernego mnie nie spotka. Takiego jak na przykład raptor. Ale widzę, że mnóstwo trajków tu chodzi chyba, tak? Co tam w ogóle chodzi, bo już nie widzę tego. Okej. Co to jest? To przypadkiem nie jest właśnie raptor?
Tak, to jest raptor. Czyli pewnie zaatakował. Masz coś u siebie? Masz coś u siebie. Zarąbiście. Masz strzały. Przepis młynarza. Smażony stek. Spoko. Wezmę. Masz strzały, coś co też wezmę. No i brakuje mi teraz... A, wagi, ale to pójdziemy w wagę i powinno być bardzo dobrze. Okej. Mamy 10, to nie, no to jeszcze pozbierajmy. Nie mogę biec. A jeszcze jednego daszku nie mogę wytworzyć. Czego mi zabrakło? Słomy. To już nie będę zbierał, wejdziemy na górę, postawimy to i dopiero zaczniemy zbierać. Który to nasz poziom, kolego? Fajnie byłoby cię zabić. Co to był za... To jest kolejny raptor? What the fuck? Co wy tak się łatwo poddajecie? No ale dobra, dla mnie itemki darmowe. A ty nie masz sobie itemów. Lipa. Znaczy raptora i tak nie zabije, to byłoby trzeba uważać. A widzę, że na tej górze jest ich sporo się respi. A ja nie mam wagi, żeby uciec do trajka tego kościanego, więc się rozejrzyjmy. Co to jest? To jest liść, spoko. Tam widzę są raptory. No okej, jak tam są raptory, to nie ma tego złego. Mam nadzieję, że do mnie nie przybiegną. Ale będzie łatwo oswoić raptorka, więc jest bardzo dobrze. Tam są dwa. Bardzo mi się to podoba. Postawimy tu początkowe budowle. I zapewne jak będziemy się budować, to tam to tu wszędzie będą gdzie takie miejsce puste, tak? Bo myślę, że tu nie przejdzie się znikąd. Bardzo mi się to miejsce podoba. Mam nadzieję, że te skały się zbyt łatwo nie zrespią. A tu co leży? A to są skały. Myślałem, że coś tu leży zabitego. No ale te skały się chyba przydało zniszczyć, co? Jak to od tyłu? Nie, spoko to wygląda od tyłu. Elegancko. No okej, no to postawmy sobie najpierw tak. No wiadomo, że najpierw trzeba postawić podłogi. Teraz bierzemy ścianki, weźmiemy od razu framugę, drzwi na piątkę, no i dachy na czwórkę. Czyli pod ósemeczką mamy to. No jakoś tak by to można było postawić, tylko nie spadnij. No, okej, okej i okej, pięknie. Siódemka. Dobra, tu będzie wejście. Myślałem, że... Mam nadzieję, że dobrze policzyłem. Tak, idealnie policzyłem. Dobra.
No a tu z dachami, no to źle jest, to ja wiem sam. Dobra. No jeszcze jednego dachu brakuje, ale to troszeczkę słomy, no i jest dobrze. No i pokczam. Zbudujemy sobie jeszcze jeden daszek, który da mi trochę expa i będzie bardzo fajnie. Nawet nie muszę skakać, żeby tu wejść. Dobra. A ja tu mam pod czwórką, bardzo no i idealnie, jest chateczka. Teraz tak, skrzynkę mogę zrobić? Mogę. To zróbmy sobie jedną skrzynkę, podkładamy niepotrzebne rzeczy, zniszczymy te skały tutaj obok. No, gdzieś tu ta skrzynka pójdzie. Od razu sobie ognisko machniemy i zrobimy sobie... A nie, brakuje mi kamienia. No to kamień to elegancko. Jakie się gubi, gdzie te drzwi są. Dobra, na razie tyle starczy. Teraz tak, machniemy sobie ognisko, które jest tu. Od razu sobie przyłożymy to ognisko pod... No też ósemkę mi się zdaje. Ognisko damy tu. Wejdź. Drewno, 40 mięsa. O tak rzucimy, niech się przypala całe. No i rozpal. Elegancko. Tu odłożymy teraz to. Tego sobie może wyrzucę. Keratyna się przyda później, skóra też się przyda, włókno też, to zostawimy. Włókno zostawmy do naprawy jakiegoś kilofa, to odłożymy. Trochę kamieni. No i okej, jest dobrze. A, jestem głodny. No to może zjemy te jagody wszystkie? No, pewnie zjemy wszystkie. Mamy kolejny poziom. Czarnych nie zjem. Te wszystkie zjedz. No i pięknie. Wagi już mamy 180, jest bardzo ładnie. Punktów już jest 24, co jest bardzo ładne, czyli już pójdziemy pod to, pod to, pod to. No i bola i łuk już jest. No to kolejne będzie bola. Kolejna będzie bola. No i może od razu raptorka sobie złapiemy. Siodło na raptora w ogóle jest kiedy? 18. Do 18 już nam trochę brakuje. Mamy 8 poziomów, to się szybko nabije. Teraz wyrzuć. No jak będzie raptorek, to już naprawdę będzie fajnie. To mi wyrzuć, to i to mi wyrzuć. W sumie to tak, co ja potrzebuję do zrobienia mortara? Potrzebuję kamień i skóry. No dobra, to się zrobi. Te skały się całe zniszczy. I powinno być bardzo spoko. Co tu łazi?
O wilku mowa, że tak powiem. On to będzie niszczył. To jest 69. Ile tam jeszcze HP? Chodź. Oj, trochę go będę bił. No ale jak go zabiję, dużo poziomu powinno wpaść. On jest chyba obity ładnie. Właśnie. No to będzie niezbyt fajne miejsce dla mnie. Dobra, ale dobrze! O! Ale dobrze, że go zobaczyłem. Ile to ma jeszcze HP? 300. Zniszczył to prawie. Okej, co ty... Okej, tak też można. A, nic sobie nie miałeś. Ale mnie wystraszył totalnie. Będzie trzeba tu jakiś porządkowy płotek zrobić, wiecie? Żeby móc to jakoś przetrwać. W okolicy jest jakiś blisko raptor, ale mnóstwo tych raptorów tu jest, tak? No i pewnie pójdziemy oswoić jakiegoś. On stamtąd przyszedł, bo tam chyba tylko jeden teraz chodzi. Okej. Tu skałkę zostawię, może to też zostawię, co? Jak oswajanie czegoś, to takie coś się będzie robiło. Może tylko sprawdzić, czy się da tam wejść jak na razie. I pewnie ten odcinek... No weź tam wskocz! Nie denerwuj mnie już, dziękuję. A czekaj, a stąd to nie jest lepsze jakieś wejście. Jest tu w ogóle jakieś wejście na tą górę? Chyba nie ma. Aha, jestem zmęczony. No dobra, odpoczywaj. To jest Dilo, już się bałem, że kolejny raptor. Odpocząłeś, odpocząłeś. Nie, to się da na pewno tu wejść, jestem pewny tego. No, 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 nie, nie da się, dobra. Zrobimy mortar. Dobrze chyba mówię. No i spróbujemy jak najszybciej sobie podekspić, ale nie zginąłem. Ale to chyba zniszczymy już. A, będzie to naprawy za ten. Dobra, naprawimy to na spokojnie. Aha, jeszcze drewna mi brakuje. Drewna wcale nie mam na to, żebym się teraz wrypał w otwarte bagno. Nie ma tu nigdzie raptora? Mam nadzieję, że nie ma, bo nie chciałbym się znowu spotkać. A na 40 poziomie to łatwo mógłby mnie zabić, szczerze mówiąc. Podwaga ostatni raz. Co teraz możemy odblokować? Bola. Bola jest bardzo potrzebna. No i łuku i strzał już nie zrobimy. Ale na razie bola. To jest potrzebne jak nie wiem co ta bola. No i pewnie zrobimy mortal. Mortar. I co ja mam do tego mortala?
A, 30 sekund, dobra. Możemy zrobić? Możemy zrobić. Znaczy tak dużo narkotyków nie zrobimy, bo mamy bardzo mało mięsa. Tak ja sobie porozkładam, teraz niech mi się szybciej zepsuje. Zapewne kolejny odcinek będzie, jak już troszeczkę expa zbiorę. Oczywiście nie będę na razie oswajał zbytnio nic bez was, żeby pokazać dla was te oswajanie. Okej, mortal już jest, ósemeczka, wyrzuć ósemeczka. Postawimy gdzieś też tutaj. Teraz tak od razu przyniesiemy to. A, jeszcze narkobery, które wrzuciłem. No dobra, a widzę, że mi drzwi rozwalił. No nie, no co za cham. A to mi też rozwalił całe. Na szczęście to mniej, to... A dach? Też mi cały dach rozwalił. No dobra, no to będziemy musieli to naprawić. Nie, nie wyburzaj mi tego. Naprawiło się, naprawiło się, bo zmieniło. Dobra, naprawił mi to? Aha, to się teraz naprawia powoli. Okej, niech się naprawia. Mam już trochę nazbierać tych narkotyków. Znaczy narkobery. To od razu kilka narkotyków zrobimy. Może w kolejnym odcinku na Raptora pójdziemy oswoić. Będzie przynajmniej co oglądać. Ark jest fajny w tym, że on ma takie własne, że tak powiem, budowanie. Naprawdę mi się podoba ten sposób budowania w Arku. Jest to naprawdę bardzo fajne. Mam nadzieję, że nie macie takich klatek, bo u mnie czasem klatkuje giera. Tak to jeszcze... To jest, mi się cały czas zdaje, że jest jakiś raptor leżący zabity, ale jednak widzę, że nie. A, jeszcze muszę framugę drzwi zrobić, no tak zapomniałbym. Znaczy drzwi, nie framugi drzwi. Ale no drewniane będą potrzebne. Jak taki raptor kolejny zaatakuje, to już... No, będzie lipa. A gdzie to jest? A, pod piątką. Pyk, elegancko. Teraz wchodzimy w to. Wrzucamy wszystkie 37 narkotyków. Wytwórz leki. To jest lek. To... Nie, teraz tak, wrzucajmy jeszcze te... Jak ja się gubię, gdzie te drzwi są? O, parazol, przed czym ty uciekałeś? Kolego. Jak przez ciebie zaraz mnie tu raptor zaatakuje, to cię zabiję następnym razem. No ale teraz tak. Wkładamy, tu mamy już narkotyki zrobione. A, miałem porzucać te rzeczy. No i to będzie koniec tego odcinka, tylko jeszcze to wyrzucajmy wszystko. Te jagody może zostawię. Podkładajmy do skrzynki wszystko, co mi nie jest potrzebne, czyli skórę, te jagody, no i to drewno. Ja się z wami żegnam, ja trochę sobie podekspię, żeby was nie męczyć tym.
Przed tym, czym ty uciekasz w ogóle? A dobra, tak jak mówiłem, to już jest koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Do następnego. No i cześć!